Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Dzisiaj przychodzę z tematem, który może troszeczkę zaszokuje. Będzie o zamienniku, odpowiedniku perfum Libre Yves Saint Laurent, ale oczywiście muszę kilka słów o Libre Yves Saint Laurent, o których mało mówię. No wprawdzie w książce kilka sekund na autopromocję, tutaj jest rozdział poświęcony tym perfumom, no ale przyznaję, że jeszcze jakiejś dużej opowieści nie udało się zbudować, bo to są stosunkowo nowe perfumy. Pojawiły się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No, można powiedzieć, dekadę po śmierci, nie, dwie dekady po śmierci Yves Saint Laurent i wydaje mi się, że te perfumy, jak żadne inne, oddają. Wreszcie ktoś tam stanął na wysokości zadania i stworzył perfumy, które idealnie oddały ducha, no, marki to mało powiedziane. Po prostu to taki zapachowy portret tego, co robił Yves Saint Laurent, kim był. Są tu motywy związane z, już, już, już pokazuję flakon oczywiście, z twórczością Yves Saint Laurent, to słynne logo, są motywy łańcucha we flakonie, no i w ogóle rzecz bardzo, bardzo solidna. A sama kompozycja damsko-męska. Yves Saint Laurent zasłynął takimi kreacjami dla kobiet. Oczywiście robił też wspaniałe suknie, ale te jego smokingi to było coś bardzo, bardzo wyjątkowego i tak mi się wydaje, że to jest taki odpowiednik tego typu ubioru, tego ubrania. Także to no, coś fantastycznego. Oczywiście Black Opium, który jest no, niestety jedynie flankerem, też to była znakomita kreacja i dzisiaj funkcjonuje jako po prostu opium. O tamtym klasycznym opium już niewiele osób pamięta, to jak niewiele osób pamięta u Dior, że była najpierw Miss Dior i ona teraz jest Miss Dior L'Original. No zresztą mam osobny film o tym, o tych pery-, perypetiach flankerowych. Natomiast u Yves Saint Laurent ten damsko, ten dualizm taki damsko-męski i w jego ubraniach, i w jego najsłynniejszych kreacjach się pojawił i tak samo jest w tych perfumach. Perfumiarstwo kilka lat wcześniej odkryło na nowo lawendę. Lawenda jest w ogóle taką modną rośliną. No, cały ten świat perfumeryjny wyrażał się o niej z takim trochę politowaniem, bo ponieważ lawenda gdzieś tam na południu Francji czy południu Europy, no to to jest coś niezwykle pospolitego, także nic odkrywczego, a jednak ludzie z innej części Europy, którzy świata w ogóle, którzy kupują perfumy, pokochali najpierw chyba lawendę za wygląd, także ich tych plantacji, motywów graficznych, lawendowych, fioletu, w modzie było wiele, więc lawenda trafiła do perfum. Ale lawenda przez lata była albo kojarzona z takimi rzeczami do mycia, do prania, do czyszczenia domu, z tym zapachem, albo z wodami męskimi. I te perfumy Libre Yves Saint Laurent są tak skonstruowane jak, jak takie dobre perfumy zbudowane na kontraście damsko-męskim, czyli tak lawenda właśnie, to jeszcze tak się dodaje, że szczególna odmiana lawendy, lawenda diva. Ja powiem szczerze, znam różne odmiany, tej nie widziałam, może będzie, może kiedyś mi się uda. Z kolei u Guerlaina też była lawenda dwa lata wcześniej w perfumach Mon Guerlain, lawenda Carla. Czytałam o niej, nawet dotarłam jakby do producenta, który ją No, po prostu produkuje i tam pracuje dla wielu ważnych domów. No, nieważne. Ale na rynku gdzieś tam w przestrzeni nie spotkałam się. No i jest to połączone z czym? Z kwiatem pomarańczy, który jest ultra kobiecy, ultra zmysłowy, kuszący, tak się mówi, że to jest połączenie chłodu i czegoś seksownego. Tak? Jest to taki zapach zbudowany na kontraście. No jest to wielki hit, bardzo się podoba i bardzo zasłużenie, bo prace nad tymi perfumami trwały wiele lat. Bardzo wiele zbudowano, bo tak można powiedzieć, bo w zasadzie perfumy się buduje, łączy się elementy, potem się odejmuje. Czyli jak jest za dużo lawendy, to się powoli tam po jakimś niewielkim procencie odejmuje, żeby uzyskać idealne, idealną harmonię po prostu składników. Także tak jest skonstruowany ten zapach właśnie na tym akordzie. I teraz powstało jeszcze kilka flankerów. Ja to właśnie, ja tu mam wersję Intense, ale oczywiście wersja podstawowa, gdzie ona jest tak, to jest mniejsza pojemność. Jest platynowa wersja, jest wersja wody toaletowej. Jest, w tej platynowej jest, co ciekawe, biała lawenda. I jeszcze chyba Le Parfum albo Parfum po prostu. Przy czym dzisiaj parfum to nie są perfumy, tylko ekstrakt to jest perfumy w znaczeniu takie najsilniejsze stężenie. Także Le Parfum to jest najczęściej taka jakby woda perfumowana, tylko bardziej. No więc nic dziwnego. Aha, to może jeszcze kartonik Wam pokażę. Libre Yves Saint Laurent. On troszeczkę przypomina Mon Paris. To też są niezłe perfumy, ale powiem szczerze, że to, to jest po prostu wielkie dzieło, można powiedzieć na miarę Dune, jakie kiedyś potrafił stworzyć Dior, czy Trésor od Lancôme. Także wielki po prostu produkt. Kto jeszcze nie zna, nie wąchał, niech koniecznie nadrobi zaległości. Chociaż nie jest wykluczone, że te perfumy są Wam znane, bo one są już dość popularne. Natomiast powiem tak, jeszcze jako ciekawostkę, one teraz świetnie pachną. No i ostatnio muszę się Wam przyznać do czegoś, co, do czego się przyznałam, ale może dla niektórych będzie to odkrycie. W Rossmannie była przecena, czy taka promocja na odpowiedniki. Wzięłam sobie odpowiednik, bo tak, widzicie, mam tu taką trzydziesteczkę, której mi trochę szkoda. No ale tak jak mówię, ponieważ była dobra cena i tych ludzie pokazują teraz masowo odpowiedniki. Sama pokazywałam Zary, potem są, jest rynek arabski, no i to nie są tanie perfumy, bo one kosztują około stu złotych, wprawdzie tam jest większa pojemność, ale to ciągle nie jest mało, więc to dziewiętnaście złotych za polską kreację wydało mi się rzeczą ciekawą i teraz, bo mnie zawsze fascynuje, na ile tych opowieści, że się tam jakiś smrodek pojawia, tak ludzie lubią, to jest taka krzywdząca opinia, bo jakoś lepiej, lepiej ważyć słowa, no ale no, tak jest. Także kochani, Jak wącha się te perfumy, ten zamiennik, po prostu. Ja najczęściej rozpylam w powietrzu, no bo tutaj nie jest mi tego żal, jest tego dużo. No to rzeczywiście mogę od razu wskazać, że jest to to. Podobieństwo jest duże, nie jakaś tam wersja intensywna, tylko właśnie to. Ale kiedy naniosę na jeden, powiedzmy, przegub dłoni, czy tam nadgarstek, to wtedy różnicę się czuje, ale to nawet jak wąchacie perfumy w obrębie niekoniecznie odpowiednik rzecz, powiedzmy wysokopółkowa, tylko na przykład próbujecie w obrębie marki flankery porównywać, to te różni-, różnice wyczuwa się po prostu bardzo. I tu jest tak samo. Rzeczywiście robi wrażenie takiego zapachu prostszego, ale to jest opowieść o tym, nie odbiega daleko, także moim zdaniem całkiem udana kompozycja. Jak traficie w dobrej cenie, macie możliwość przetestować, zużyjecie jako odświeżacz. To polecam, bo dzięki właśnie tego typu zabawom, perfumami odkryjecie po prostu, na czym ten akord polega. Chociaż oczywiście bywają zamienniki, które mogą, nie mówię, że kon-, o konkretnej marce, tylko czasami jest tak, że są perfumy, które trudno tak do końca jeden do jednego skopiować. Także na przykład Good Girl Caroliny Herrery moim zdaniem nie udało się jeszcze tak bardzo, bardzo wiernie. Ta, ta imitacja, to, to naśladownictwo jest bliskie, ale nie jest to absolutnie jeden do jednego. Wydaje mi się, że to jest spowodowane składnikami naturalnymi, bo lawenda, y, jest bardzo duża pod-, podaż lawendy, więc nie dziwcie się, że ona i tak trafiła do perfum. Y, no, jest duża podaż też kwiatu pomarańczy, także no, y, jest taka gałąź perfumiarstwa, ta, taka wysoka, która będzie operować naturalnymi i bardzo dobrze, a one się zupełnie inaczej noszą, zupełnie inaczej układają. W ogóle lawenda jest tak trudnym do skopiowania, do przetworzenia komponentem kapryśnym. Chociaż oczywiście perfumiarze mają jakieś sposoby na nią. Także wydaje mi się, że w ogóle sztucznej lawendy na przykład w świeczkach i w mydle to ja nie jest tak łatwo doświadczyć. Czyli tak czy siak kopiowanie lawendy i tak jest zjawiskiem trudnym i nie takim oczywistym. Także powiem tak, ponieważ jak wspomniałam, czasy mamy jakie mamy, a i tak wszyscy pokazują y, zamienniki, zresztą bo nawet jest to w ramach jakiejś tam współpracy, no to może już warto nie znęcać się nad sobą. Kto chce, niech testuje. Skoro i tak ustawodawcy wszystkich krajów w Europie nie pochylają się nad prośbą perfumiarzy, żeby uwzględnić ich prawa do po prostu własności intelektualnej, no to co my możemy? A jeśli macie jakieś uwagi, opinie, komentarze, pewnie będą głosy, że nie powinnam pokazywać, niektórzy powiedzą, że powinnam. No, przyjmuję to, przyjmuję wasze głosy.
Ale zdecydowałam tak, jakoś czerwiec mi upłynął pod znakiem, nie wiem, zrobił mi się miesiącem oszczędzania, jak nie kiedyś październik. No, były w drogerii popularnej, miałam do wykorzystania jakieś tam te karty podarunkowe, świetna rzecz. No, wzięłam. Jeszcze niezły jest właśnie Idol, o nim już mówiłam, ale jeszcze Wam opowiem w najbliższym czasie o L'Interdit Givenchy. O, to, ten jest moim zdaniem też bardzo, bardzo ciekawy. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!